Czwartek, czyli irańska sobota w mieście Isfahan. Nie wiem, czy ja dobrze to wymawiam, ale chyba dobrze. Znajdujemy się na głównym deptaku. Tam jest cały rząd sklepów. Jak widzicie, od cholery ludzi sobie tutaj spaceruje. I jest parada. Z jakiej racji jest ta parada? Nie mam zielonego pojęcia, ale jest. I zaraz wam ją pokażę, jak wygląda z bliska.
قلبمه محبوب همه ابا عبدالله، چون کمه چی هدیه بدم پای غمه ابا عبدالله، سایه علامته شادم گیره، سر بلندم پیش تو سر زیره.
Chyba was nie zaskoczę tym, że kolejnym punktem, który będziemy zwiedzać w Isfahanie, będzie pałac. Znajdujemy się w takim wielkim, ale wielkim, ogólnodostępnym parku. I w centrum tego parku znajduje się Hasht Behesht Pałac. Dokładnie tak. I jest to prawie 1000-letni pałac, ponieważ został zbudowany w 1080 roku naszej ery. Niestety, minusem tego pałacu jest to, że nie można praktycznie wejść ani nic zwiedzać. Pewnie jest to spowodowane tym, w jakim już, no może nie tyle opłakanym, co może trochę zaniedbanym stanie jest. Dlatego, jak widzicie, tutaj są wszędzie szkła i możemy sobie tylko pooglądać ten pałac z zewnątrz. No więc za dużo wrażeń tutaj nie będziemy mieli, ale możemy się przejść po tym parku. I stąd dojdziemy już do takiego głównego miejsca, w którym znajduje się kilka takich ikonicznych miejsc wartych odwiedzenia w Isfahanie. No nie będę może spoilerował, ale będzie taki wielki plac, będzie to meczet, może będzie to kolejny pałac. <laughs> Ogólnie, jak sprawa wygląda w całym Iranie, nie licząc natury. Każde miasto to jest to samo. Uwaga! Pałac, meczet, łaźnia, jakiś plac, bazar. 5 rzeczy.
Zawsze. To samo, do jakiego miasta nie pojedziecie, będziecie zwiedzać dokładnie 5 tych samych rzeczy, no tylko wiadomo, będą się różniły wyglądem. Dodatkowo będą to domy właśnie jakichś bogatych ludzi, bogatych kupców, które po prostu są mniejszymi wersjami pałaców, nie oszukujmy się. I na przykład podziemne miasta, którego niestety nie dane było mi zwiedzić. No i to właściwie jest tyle. No mówię, o naturze tutaj nie gadamy, bo wiadomo, są jeszcze pustynie, są jeszcze góry, jest jeszcze Morze Kaspijskie, jest jeszcze Zatoka Perska. No ale jeżeli skupimy się na zwiedzaniu miast, to właściwie zamykamy się w tym wszystkim, co wcześniej wymieniłem. Oczywiście jest jeszcze jeden czynnik najważniejszy, o którym nie powiedziałem, a są to ludzie. Są to ludzie, jest to ich gościnność i zwiedzanie Iranu bez poznawania Irańczyków, wchodzenia z nimi w interakcję, nie ma kompletnie żadnego sensu. Kompletnie żadnego. Na moich vlogach praktycznie jeszcze nie widzieliście moich interakcji z Irańczykami, chociaż było ich sporo, ale ze względu na moją sytuację i na to, że zabrali mi drona, że nie wiem, mogę być obserwowany w social mediach też, to nie chciałem robić kłopotów, można tak powiedzieć, osobom, które może potem przez to, że były widywane na moich vlogach, będą przepytywane albo w jakiś sposób inny tam będą mogły podpaść służbom w jakikolwiek sposób. Bo ja na razie jestem na świeczniku, mojego drona mi nie oddali, nie mam dalej kontaktu, nie mam zielonego pojęcia, co z tym dronem dalej będzie, więc no nie wychylam się. <laughs> Na razie się nie wychylam, zwłaszcza że domyślacie się, gdzie byłem w wakacje i skąd nagrywałem vlogi, więc no, tyle. No i docieramy do najbardziej ikonicznego miejsca w całym Isfahanie, czyli do placu Naszk Jahan, jeżeli dobrze to wymawiam. I zanim wejdziemy na ten plac, to patrzcie na to. Czy to i jak się obrócę w drugą stronę, to nie kojarzy wam się z czymś? Oczywiście wiem, że to jest bazar, ale no mi to się skojarzyło z naszymi krakowskimi sukiennicami. No mamy tu wielki plac, a dookoła właśnie w takich korytarzach mamy ten bazar. No ale dobra. Tak wygląda ten plac w pełnej okazałości. Ma on 500 metrów długości i robi wrażenie. Muszę przyznać, już myślałem, że się zmęczę tymi wszystkimi pałacami i meczetami, ale to miejsce na nowo zrobiło mi nadzieję, że jeszcze Nejtan nie wszystko stracone, jeszcze nie wszystko zobaczone. No i pierwszy raz spotykam się z tym, że Irańczycy jeżdżą na elektrycznych hulajnogach.
Jak do tej pory nigdzie wcześniej nie widziałem tego. Tutaj patrzcie, w ogóle macie taki balkon i macie taki, no, ala właśnie punkt widokowy. Zaraz zobaczę, czy trzeba zapłacić, czy nie, żeby się tam dostać na górę. To pokażę wam, jak to z wysokości wszystko wygląda. Czy ja już mówiłem, że to mi przypomina trochę Kraków? No patrzcie na to. Ja bym się wcale nie zdziwił, jakby Isfahan był miastem partnerskim Krakowa. Bo no, to jest Kraków, ale w Iranie. Serio. No i jak już jesteśmy w centrum tego placu, to przed nami znajduje się meczet szejka Lotfola. Ja nie umiem tego wymówić. Lotfolaha. Szejka Lotfolaha. A po naszej prawej stronie jest meczet Szacha Abbasi. No oczywiście, jeżeli ktoś ma chęci, to może zwiedzać te wszystkie meczety, ale no ile można. Ja zwiedzę tylko ten, co jest bardziej polecany, bardziej popularny, czyli właśnie meczet tego pierwszego. Już wybaczcie mi, ale nie będę się starał wymówić tej nazwy, bo po prostu no, nie daję rady. Trzeba przyznać, że już z bliska wejście do tego meczetu robi wrażenie. Więc nie mogę się doczekać, aż wejdziemy do środka. Zazwyczaj bym pewnie tego nie powiedział, ale z tego, co widziałem po zdjęciach, to ten meczet naprawdę robi wrażenie. Wejściówka do tego meczetu kosztowała jakieś 15 zł, więc uczciwie. Ej, słuchajcie, no. Wygląda to naprawdę magicznie. Jak mówię, jak nie jestem fanem zwiedzania różnych miejsc sakralnych, tak muszę przyznać, że jest na co oko rzucić. Teraz, czytając wszystkie ciekawostki, trzeba pamiętać, że mamy dwie daty. Mamy datę irańską i ten meczet został zbudowany w irańskich latach w 1028 roku, albo mamy też naszą datę, czyli w 1602 roku. I trzeba brać na to poprawki, że tutaj zupełnie inaczej liczy się czas i na przykład jak w hostelu podawałem datę moją urodzenia, to gościu musiał moją całą datę przekonwertować na datę irańską, która była zupełnie inna. Inny rok, inny miesiąc, inny dzień. Szczerze powiedziawszy, ja się nie zagłębiałem, jak dokładnie ta konwersja wygląda, ale nawet patrząc na irańskie kalendarze, to nie jestem w ogóle w stanie się połapać, o co chodzi, bo dni nie są po kolei, są poprzestawiane, poprzekrzywiane, nie zaczyna się od pierwszego, tylko od któregoś tam. Wszystko jest przesunięte. <laughs> Kompletnie nie orientuję się w tym. I teraz wchodzimy do głównej sali.
به جستجوی تو باشم، به گفتگوی تو باشم، می بهشت ننوشم، می بهشت ننوشم ز دست ساقی رضوان. مرا به باده چه حاجت که مست روی تو باشم.
Z dobrych wiadomości to jak widzieliście, załapaliśmy się tutaj na koncert. Ze złych wiadomości, no to to jest właściwie wszystko. Korytarz i wejście do tej sali. I na tym kończy się zwiedzanie tego miejsca, więc no szkoda. Podejrzewałem, że to miejsce będzie większe i będzie coś więcej oferowało oprócz tego. Możecie sobie tutaj także kupić, jak widzicie, takie modele do składania różnych właśnie pałaców czy meczetów. Więc co jak co, ale wydaje mi się, że to jest całkiem fajna pamiątka z takiego Iranu, żeby sobie coś takiego zbudować i gdzieś tam postawić. Nie głupie. Jak już miałbym jakiekolwiek pamiątki kupować, a z moich wszystkich tripów praktycznie nic nie kupuję od kiedy wyjechałem ze Stanów. W Stanach jeszcze kolekcjonowałem kubki, na przykład ze wszystkich parków narodowych. To no nie kupuję żadnych pamiątek, no bo jak z tym potem jeździć przez kilka miesięcy. Ale jeżeli miałbym kupić, to taki model z drewna nie jest głupim pomysłem. No a tak by the way, to wspominałem o tym, że Iran to jest przede wszystkim ludzie, tak? I wspominałem wam, że ludzie, przynajmniej was, będą często i gęsto zaczepiać i zapraszać do siebie. No mnie rzadko się to zdarza, bo mówię, no ja się za bardzo tu nie wyróżniam. Chociaż no ta czapka z daszkiem nawet troszeczkę już mówi o tym, że na pewno nie jestem lokalsem, bo tu praktycznie nikt nie nosi czapki z daszkiem. Ale właśnie przed chwilą w meczecie zaprosił mnie jeden ziomek, co powiedział, że jego przodkowie są z Cypru i coś tam, coś tam, no nieważne. No ale zaprosił mnie ogólnie dzisiaj do siebie, bo miałem w planie, żeby już może dzisiaj wieczorem jechać do kolejnego miasta, ale no skoro powiedziałem, że Iran to ludzie i trzeba właśnie poznawać lokalsów, korzystać z ich gościny, ponieważ to jest prawdziwą esencją Iranu, to chyba zmienię moje plany i wpadnę dzisiaj do niego na noc, znaczy do jego całej rodziny, bo to z całą rodziną mieszka oczywiście. I może nagram właśnie jakąś fajną taką interakcję z lokalsami. Szybko zbliża się wieczór i to dopiero teraz, tak jak już chyba cały Iran, dopiero teraz to miejsce nabiera kolorów. I ja wszystkim polecam właśnie przyjść sobie tutaj przed zachodem słońca, pozwiedzać i poczekać właśnie, aż się trochę ściemni.
A my przy okazji możemy sobie tutaj przejść dookoła, obejrzeć, co oni tutaj za rzeczy sprzedają. I na przykład to już widziałem w kilku innych miejscach. To wszystko jest robione ręcznie. Każdy ten detal na tym metalu widziałem ziomeczka, jak właśnie ręcznie to robił. Więc nawet sobie nie wyobrażam, ile czasu zajmuje zrobienie takiego czegoś. Tutaj mamy szachy. To takie ultra, ultra zdobione. No patrzcie, kurde, to są postacie do szachów. Czy wy to czaicie? Kto by się spodziewał? No i jak taki klasyczny bazar w Iranie wygląda, czyli tutejsze isfahańskie sukiennice, to już chyba każdy z was wie, jak wygląda, bo jest to dokładnie to samo w każdym innym miejscu, czyli po prostu taki korytarz, gdzie po dwóch stronach mamy setki, ale to setki sklepów i różnych stanowisk. Ale jeżeli widzieliście ten taras, który wam pokazywałem właśnie na dachu tego pałacu, właściwie wszędzie pisali w przewodnikach, że bez sensu, żeby ten pałac zwiedzać, a żeby wejść na sam taras, tam płacić 15 zł, to jest bez sensu. A znalazłem tutaj taką miejscówkę, która jest, jak widzicie, międzynarodowym muzeum i kawiarnią, galerią. I tutaj sobie można wejść do góry, wypić kawkę, a przy okazji właśnie też z góry sobie pooglądać, jak wygląda ten cały plac. Więc wejdziemy sobie tutaj do góry. Ja się czegoś napiję, może coś zjem, a przy okazji właśnie pokażę wam panoramę tego miejsca już po zachodzie słońca. Co jest ciekawe, to Instagram, WhatsApp, Facebook, wszystko jest zbanowane w Iranie, co nie przeszkadza, że każde miejsce, praktycznie każdy sklep, każda kawiarnia, restauracja ma swojego Instagrama. I teraz powiedzcie mi, skoro Instagram jest zabroniony i nielegalny w Iranie, to jakim sposobem wszystkie sklepy tego Instagrama mają i wszyscy Irańczycy tego Instagrama używają? Ciekawe. Teraz jeżeli chodzi o tą kawiarnię, to niestety wejście do niej nie było za darmo, tak jak mi się wydawało, ponieważ też jest za 15 zł, tak samo jak na tamten taras, ale uwaga, uwaga, tutaj przynajmniej macie jakiegoś drinka gratis. Więc możecie sobie kawę, lemoniadę czy cokolwiek innego zamówić. A przyszedłem tutaj z wami dla tego widoku. I teraz patrzcie na to. Jeżeli to nie jest najlepszy widok, jaki kiedykolwiek w życiu widzieliście z miasta Isfahan, to ja nie wiem, co nim może być. No jak to nie urywa dupy, to już nic wam w życiu nie urwie dupy.
گلستان پی در پی می از دست وی تا کی تا می‌توانی.
No i powiedzcie mi, jedząc treslecze w Iranie i popijając to perską kawą z kardamonem, przy takich widokach i przy takiej muzyczce, czy to nie jest jak wygrać życie? Nie będę robił już 17 testu treslecze w Iranie, bo w ogóle to jest i tak śmieszne, że te treslecze tu istnieją i są dwie wersje. Jest ta wersja właśnie taka turecko-czarnogórska cokolwiek, ta mniej słodka, i jest ta wersja też ala latynoska, ta słodka, ale we wszystkim jest ten sam minus, że to ciasto jest kurde suche, nie jest tak namoczone jak powinno być. Ale i tak, no kto je samo treslecze? I tak wszyscy jedzą je z kawą albo herbatą, więc tak tylko radzę. Zawsze zamówcie sobie coś jeszcze do picia, bo tak to jest troszeczkę sucho, ale smaczne. No i oprócz tego, że właśnie jest tu ta kawiarnia z widokiem, to także jest tutaj też galeria. Też macie od razu tutaj taką panoramkę. I możecie sobie zwiedzić kilka pomieszczeń. Niestety za dużo, właściwie żadnych opisów tutaj nie ma, więc możemy sobie po prostu popodziwiać. I wydaje mi się, że wszystkie te rzeczy są na sprzedaż. Domyślam się, że kosztują pewnie miliony. I pomimo, że kawiarnia jest pełna, to ta galeria jest praktycznie pusta. I możemy sobie na spokojnie tutaj wszystko samemu pozwiedzać. O, tutaj mamy zdjęcie z tego jednego z meczetów na pewno. No i o ile takie zwykłe dywany to na mnie nie robią wrażenia, o tyle na przykład na takie dywany w formie obrazów, no to kurde, no na to to już chyba było przeznaczone milion godzin, żeby takie coś zrobić. I na przykład pomimo, że nie ma tutaj żadnych opisów, to przed chwilą jedna z pań, które tutaj pracują, dogadałem się z nią przez translator i mi wytłumaczyła, czemu ten pokój wygląda tak, a nie inaczej. Tak więc w tym pokoju kiedyś tworzyli instrumenty i wszystko, co tutaj widzicie, nie zostało sobie tak wyrzeźbione dla żartów, tylko po to, żeby jak najlepiej akustyka w tym pokoju się roznosiła. Wydaje mi się, że to będzie najbardziej interesujący fakt w tym całym moim vlogu. Ten pokój wygląda podobnie i domyślam się, że spełniał podobną rolę. No patrzcie w ogóle na ten sufit, na te wszystkie zdobienia. Po prostu no wszystko tutaj urywa dupę. Te nawy, nie wiem, czy mogę to nazwać nawami, ale te wgłębienia takie tutaj.
Wszystko było po coś, wszystko miało jakiś sens. I jedną z ciekawostek, którą też mi tutaj pani powiedziała, jeżeli staniemy dokładnie w tym punkcie, to przez te trzy okna będziemy mieli widok, no ja niestety muszę przesunąć kamerę, bo nie jestem w stanie tego pokazać. W jednym oknie będziemy mieli widok na ten pałac, w drugim oknie będziemy mieli widok na ten pierwszy meczet, a w trzecim oknie będziemy mieli widok na ten drugi meczet. Pomyślałem sobie, że pójdę na skróty i trafiłem w puste uliczki bazaru. W normalne dni tygodnia, albo chyba wcześniej, może dzisiaj, tętni tu życie. No już wiecie, jak wyglądają te wszystkie bazary. Ale teraz to wygląda mega creepy. Jak sobie tak sam idę, a te tunele są długie i one się ciągną i ciągną i ciągną. Ja tak patrzę na mapę, kiedy ja w końcu z nich wyjdę na zewnątrz, na jakieś świeże powietrze. A tu mówią, nie, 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 jeszcze nie, Nejtan, jeszcze będziesz szedł. I tak jak ogólnie to w Iranie jest bezpiecznie, ale już chyba to mówiłem na wcześniejszym vlogu. Jeżeli macie iPhone'a, to się strzeżcie. Ponieważ jeżeli jest jedna, jedyna rzecz, na którą tutaj mogą polować Irańczycy albo jacyś inni imigranci, na przykład z Afganistanu, których jest tutaj pełno, no to to będzie wasz iPhone. Więc jak będziecie szli takimi ciemnymi uliczkami, gdzie nie za bardzo mijacie zbyt wielu ludzi, no to tego iPhone'a może nie wyciągajcie. Tak może jeszcze na takie przedzakończenie vloga wpadłem na jeszcze jeden słynny i znany plac, który się nazywa placem Imamiego Ali. Właściwie no nic, czego już nie widzieliście. No tak jak mówię, place, meczety, bazary, pałace, domy bogatych ludzi i łaźnie. I teraz na nowo będę szedł kolejnym bazarem, żeby dojść już do ostatniego punktu tej wycieczki. I idziemy sobie już pod ostatni meczet dzisiejszego dnia. No jak zwykle właśnie takim klasycznym bazarem. No i ostatnim punktem dzisiejszego dnia i ogólnie naszego zwiedzania Isfahanu jest wielki meczet Dżeim. I ja już właściwie sam nie wiem, jak ja mam zwiedzać ten Iran, bo z jednej strony zabytki bardzo szybko się zamykają, znaczy bardzo szybko, no to w takich normalnych godzinach, no 16, 17, a z drugiej strony jak na razie te wszystkie irańskie miasta dopiero nabierają jakiegokolwiek blasku po zachodzie słońca. I dopiero wtedy w pełnej krasie te wszystkie place, meczety, budynki, pałace zaczynają jako tako wyglądać, kiedy są właśnie pięknie podświetlone, kiedy dookoła jest ciemno.
No ale wtedy te miejsca są zamknięte. Znaczy, mogę sobie tutaj wejść i z wami pogadać na tym placu, ale samego meczetu w sobie nie pozwiedzam. Z tego co wiem, to ten meczet, który zwiedzaliśmy wcześniej, i tak był tym najlepszym, najładniejszym. Ten podobno w środku już jest surowy i już nie jest taki ładny i kolorowy, więc niczego nie tracę. Ale wydaje mi się, że powinni popracować nad tym systemem, no bo mówię, no dopiero te place wieczorem nabierają, kurde, takiego pełnego koloru.